Jeśli się naprawdę czegoś pragnie, jeśli się do tego dąży, laur zwycięstwa musi do nas należeć, stwierdził Leonid Teliga. Dzisiejsza uroczystość jest wspaniałą okazją do wręczenia nagród i wyróżnień za lata nauki i sukcesy w różnych dziedzinach. O zabranie głosu i uhonorowanie najlepszych absolwentów prosimy panią dyrektor Annę Murias.
Kochani moi, nie wiem, czy mnie widać, czy nie. <laughs> Może kilka słów do Was skieruję, zanim pogratuluję tych wyników. Szanowni rodzice, jeżeli ktoś z Państwa jest obecny na tej naszej uroczystości, drodzy Państwo nauczyciele, wychowawcy, a przede wszystkim właśnie kochani moi absolwenci, malutkie grono kameralne, ale dlatego znam właściwie każdą i każdego z Was. Po raz pierwszy przyszło mi żegnać swoich uczniów, nie mogąc spojrzeć Wam w twarz, zobaczyć satysfakcji, dumy, może ulgi, może żalu, że wszystko tak szybko się skończyło, że przeminął ten kolejny etap Waszego życia. Coś się skończyło na pewno i to w takiej nieoczekiwanej dla nas wszystkich scenerii. Jeszcze 2 miesiące temu bawiliśmy się na studniówce, nikt nie pomyślał, co się będzie działo za chwilę. Myślę, moi drodzy, że za kilkanaście, może kilkadziesiąt lat będziecie opowiadać swoim dzieciom, swoim wnukom całkiem niewiarygodną historię. Powiecie, tak jak nam opowiadali nasi dziadkowie, nasze babcie o wojnie i wydawało się to niewiarygodne, tak wy będziecie mówić: posłuchaj synku, posłuchaj córeczko, jak byłem w twoim wieku, przeżyliśmy zmaganie się z koronawirusem. Byliśmy w obawie przed zakażeniem zamknięci w swoich domach, nie mogliśmy kontaktować się z przyjaciółmi, nie mogliśmy spotykać się z rodziną, z chłopakiem, z dziewczyną. Nasze twarze zamieniły się w głosy, bo wszystko załatwialiśmy i uczyliśmy się i załatwialiśmy sprawy przez internet. 2 metry przestrzeni, maseczki, rękawiczki, to wszystko oddzielało nas od drugiego człowieka. A może dodacie, że płynem do codziennej higieny stał się 60% spirytus. Powiecie też, kończyłem liceum jako pierwszy rocznik, który nie mógł zdawać matury w normalnym, określonym terminie. 100 dni od studniówki przeciągało się w nieskończoność.
To było istne szaleństwo. To był też ciągle okres strachu, niepewności. Ale skoro ci to opowiadam, synku, córeczko, to znaczy, że przeżyłem, że dało się przeżyć, że dałem radę, że jestem silniejszy i że wiem, co w życiu jest ważne. Mam nadzieję, że z tej sytuacji, w której znaleźliśmy się wszyscy, takie właśnie wnioski wyciągniecie, moi drodzy, że tego wirusa się nie będziemy już za chwilę bać, że groźniejsze są wirusy nienawiści, obojętności, zła, których pełno dookoła nas się czai i trzeba też ciągle na nie uważać. Kochani, w takim dniu jak dzisiaj zazwyczaj mówię o trudach zmagania się z nauką, o pełnej wyzwań wyprawie po dojrzałość. Mieliśmy zaszczyt, myślę, że mówię w imieniu wszystkich nauczycieli uczących Was, mieliśmy zaszczyt towarzyszyć Wam na tej drodze przez te 3 lata. W naszych myślach i w naszych sercach zostaniecie na zawsze. Zawsze będziecie naszymi uczniami. Nawet jak po latach spotkamy Was na ulicy, czy gdzieś w urzędzie, nie wiem, w szpitalu, gdziekolwiek Wasze drogi Was zaniosą, to wybaczcie, jeżeli powiemy Aniu, Gabrysiu, Karina, witaj, Dominik i tak dalej. Będziecie naszymi uczniami. Chociaż nie było łatwo pewnie przez te 3 lata, chociaż mogło być pewnie lepiej, jeśli chodzi o wasze wyniki, ale moi drodzy, jestem z was dumna. Każdemu się zdarzają gorsze, lepsze dni, gorsze, lepsze okresy, kryzysy, porażki. Najważniejsze, żeby umieć wychodzić z nich zwycięsko. A dzisiejszy dzień, mam nadzieję, dowodzi temu, że wyszliście właśnie zwycięsko z tej trzyletniej wędrówki. Jesteście absolwentami Liceum Ogólnokształcącego, nikt wam tego już nie odbierze. Pamiętajcie jednak, moi drodzy, że to jest tylko jedno z wielu wyzwań, jakie przed wami stawia życie. Nigdy tak naprawdę nie tylko nie przestaniecie być uczniem dla nas, ale myślę, że w ogóle nie przestaje się być uczniem, że całe życie to jest ciągłe poszukiwanie, doświadczanie, rozwijanie się, zmienianie, podejmowanie decyzji. I to jest właśnie, moi drodzy, prawdziwe życie. Takiego życia wam życzę. Nie egzystujcie, tylko żyjcie. Żyjcie tak, żeby nie marnować żadnej chwili, żeby nie żałować żadnego dnia. Co przyniesie przyszłość, tego nigdy nie wiemy. Myślę, że najbliższa niecierpliwe wyczekiwanie na termin egzaminu, bo pewnie już byście chcieli zdawać jutro, pojutrze, za chwilę.
Tak jak mówi nasz pan minister, potraktujcie to jako bonus, jako czas, żeby się jeszcze lepiej przygotować. Myślę, że nie ma się co denerwować, wiemy na pewno, że maj to jeszcze nie, na pewno może czerwiec, może początek lipca. Także macie, ale też nie odpoczywajcie całkowicie, tylko naprawdę systematycznie trzeba pracować. Za tym terminem matury oczekiwanie na wynik, potem oczekiwanie na upragniony indeks na studia, potem za parę lat wymarzona praca, budowanie swojej rodziny, tworzenie swojego miejsca na ziemi. Życzę Wam, kochani, mądrych wyborów, mądrze wytyczonych celów. Z jednej strony na miarę Waszych możliwości, a z drugiej zawsze idźcie o krok dalej, zawsze wyznaczajcie sobie trochę wyższe cele, bo to nie bójcie się marzenia. Marzenia motywują, marzenia dodają nam skrzydeł, pozwalają przekraczać nasze ograniczenia. Ktoś powiedział, nie potrafię przewidywać, ale potrafię kłaść podwaliny, bo przyszłość jest czymś, co się buduje. Życzę Wam, moi drodzy, żebyście kładli fundament pod swoją przyszłość, a potem będziecie dokładać kolejne cegły. One są w Waszych rękach, w Waszych głowach, w Waszych sercach. Żegnam Was, moi uczniowie, życząc, by jak najwięcej tych marzeń się Wam spełniło, żebyście zawsze czuli, że postępujecie w zgodzie ze sobą, żebyście znaleźli swoją własną drogę do szczęścia, ale taką, by nie stawać na drodze do szczęścia innych ludzi. I życzę Wam wokół siebie bliskich osób, z którymi będziecie mogli to szczęście i radość zawsze dzielić. Gratuluję Wam wyników, gratuluję wszystkim. Słuchajcie, w klasie może nie ma wiele świadectw z wyróżnieniem. Przypominam, że żeby mieć świadectwo z wyróżnieniem w maturalnej klasie bierze się pod uwagę klasyfikację końcową, czyli oceny z wszystkich przedmiotów, które się kończyły po drodze w klasie pierwszej, drugiej, no i oczywiście w klasie trzeciej. Dlatego dość trudno zdobywa się już te laury w klasie maturalnej. Udało się to, wiele osób przekroczyło średnią 4 i to mnie bardzo cieszy i tym wszystkim osobom serdecznie gratuluję. Gratuluję tym, którzy nie zdobyli tej średniej 4, ale gdzieś tam na miarę swoich możliwości wypracowali sukces, skończyli szkołę, są dopuszczeni do matury i bardzo mnie to cieszy. Cieszę się bardzo, że kończą ten rocznik dwie uczennice z Ukrainy. To był nasz początek. <laughs> Obydwie, myślę, osiągnęły bardzo wiele i największym sukcesem, zadziwieniem jednocześnie jest to, że Karina Komkowa otrzymuje świadectwo z wyróżnieniem. Karinko, bardzo serdecznie Ci tego gratuluję.
Myślę, że szczególny odniosłaś, ponieważ Aminka była wcześniej już w polskiej szkole, było jej nieco łatwiej. Ty rzucona na głęboką wodę poradziłaś sobie znakomicie i dziękuję za zaangażowanie w tej naszej szkole, za to, że no wiodłaś prym właściwie w tej klasie. Zresztą w ogóle, kochani, już teraz jako dyrektor, ale i jako polonistka, która robiła różne przedstawienia i angażowała co najmniej połowę waszej klasy, a to do pantomimy, a to do chórku. Ja to wszystko doceniam bardzo i będę was pamiętać. Mam was na zdjęciach, mam was w swojej pamięci. Za wszystko serdecznie dziękuję. Dziękuję bardzo Asi Grendysie, która nie było chyba akademii, żeby Joanna nie uświetniała swoim występem. Dziękuję Wam za udział w jubileuszu szkoły, pięknie zatańczony polonez, to przecież dziewczyny z Waszej klasy. Kochani, pewnie nie potrafię przypomnieć wszystkich osiągnięć Waszych. Wracając jeszcze do Kariny, pragnę tutaj podkreślić, że Karina otrzymuje świadectwo z wyróżnieniem i otrzymuje taki tytuł, zawsze wręczamy statuetkę Primus inter pares, czyli pierwszy wśród równych dla uczennicy, która zdobywa najwyższą średnią w szkole, jeśli chodzi o absolwentów oczywiście. Więc Karino, nagroda książkowa, statuetka Primus inter pares, świadectwo czeka na Ciebie w sekretariacie do odebrania w rękawiczkach i w maseczce. <laughs> Myślę, że żartuję troszkę, ale tak jesteście umówieni i pani nie będzie uroczystego rozdawania tych waszych dokumentów. Natomiast na pewno spotkamy się, moi drodzy, na maturze i sobie jeszcze w oczy popatrzymy. Dziękuję wszystkim, którym było trudno w tym czasie, a wiem, że w klasie wiele było takich osób, które musiały walczyć o każdy dzień, żeby egzystować, żeby być w szkole. Musiały zmagać się ze sobą, ze swoimi różnymi trudnościami. Nie każdemu się udało skończyć szkołę, jest mi przykro, jest mi smutno z tego powodu, ale czasami no, nie, trzeba komuś więcej czasu, może trzeba jakiegoś doświadczenia. Proszę też te osoby, żeby nie załamywały rąk, bo to jest po prostu, tu trzeba rozpocząć nowy etap i nie załamywać się. Natomiast tym wszystkim, którym mówię, było trudno, a takich osób wiele było w klasie, jeszcze mocniej gratuluję i cieszę się, że się Wam udało. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Brawa dla tych uczniów, kochani. Brawa dla wszystkich.
Dziękujemy. A teraz prosimy o
Panią Joannę Czadow.
Drodzy uczniowie, tak szybko minęły te nasze wspólne 3 lata. Przeżyliśmy razem wiele chwil, zarówno tych lepszych, jak i gorszych. Miałam okazję obserwować, jak się zmieniacie, właściwie z dnia na dzień. Dzisiaj inaczej już patrzycie na świat, co innego cenicie, co innego uważacie za najważniejsze. Dziś, kiedy ruszacie w świat, niech w waszej pamięci pozostaną jedynie te miłe chwile, które po latach wspomina się z uśmiechem. Życzę wam, abyście zawsze byli szczęśliwi, spełniły się wszystkie wasze marzenia i pragnienia.
Się nie bawił.
Niech przyjaźnie tutaj zawarte przetrzymają próbę czasu i okażą się godne miana przyjaźni. Na waszej dalszej edukacyjnej czy zawodowej drodze nie zawsze będzie wesoło i łatwo. Dlatego życzę wam wytrwałości w dążeniu do celu. Pamiętajcie, że życie niesie ze sobą wiele możliwości. Trzeba tylko potrafić dostrzec je i wykorzystać. Życzę wam też, abyście w życiu spotykali jedynie dobrych, życzliwych i wyrozumiałych ludzi. I wy też tacy bądźcie dla innych, bo dobro powraca. Dziś jestem z was naprawdę dumna. Pokonaliście wiele trudności, wytrwale dążyliście do celu, jakim było ukończenie liceum i zdanie matury. Matura jeszcze przed wami, ale życzę z całego serca, aby dla każdego z was zakończyła się szczęśliwie. Wiem, że dacie radę. Starajcie się tak iść przez życie, żeby zawsze być dumą i radością dla innych. Wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy. Prosimy o zabranie głosu panią Martę Malisiewicz.
Witajcie, kochani uczniowie, drodzy absolwenci, abiturienci. Spotykamy się w bardzo nietypowych okolicznościach, co już wielu z nas dzisiaj podkreślało, w trudnym, niepewnym dla nas wszystkich czasie, szczególnie trudnym pewnie dla Was. Spędziliśmy ze sobą 3 lata. Były to lata potyczek z literaturą, z językiem, czasami zwycięskich, czasami przegranych. Poznając różne <clears throat> teksty kultury, przekonywaliśmy się, że dzieła Kochanowskiego, Mickiewicza czy Gombrowicza to nie tylko martwe, puste dzieła z dalekiej przeszłości, ale żywe słowo, zapis czasów i doświadczeń, które się mogą przydać również nam, a Wam przede wszystkim. Chciałabym się z Wami dzisiaj pożegnać, choć nie na zawsze, bo przypominam, że w poniedziałek możemy się spotkać na Teamsach, na powtórce, wierszem Leopolda Staffa Odys, a właściwie fragmentami tego wiersza. Niech Cię nie niepokoją cierpienia Twe i błędy. Wszędy są drogi proste, lecz i manowce wszędy. O to chodzi jedynie, by naprzód wciąż iść śmiało, bo zawsze się dochodzi gdzie indziej niż się chciało. Idźcie więc śmiało przez życie, cieszcie się nim, dążcie do wyznaczonych celów, ale dajcie też sobie prawo do błędów i pomyłek.
Mam nadzieję, że za rok, za kilka lat może spotkamy się na jakimś jubileuszu, zobaczymy się twarzą w twarz, nieograniczani biurkiem i komputerem. W takim razie dziękuję i tak już po prostu życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego, spełnienia planów i marzeń w trudnym, ale myślę możliwym do pokonania czasie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. A teraz oddajemy głos pani Ewie Barańskiej.
Nie wiem, czy mnie słychać.
Słychać.
Kochani, jesteście wyjątkowymi ludźmi. Znamy się bardzo dobrze, bo spędziliśmy 3 lata ze sobą, a z niektórymi osobami nawet dłużej, bo przecież uczyliśmy się razem jeszcze w gimnazjum. Więc mogę powiedzieć, że przez te lata patrzyłam, jak dorastacie, jak się zmieniacie, jak stajecie się ludźmi dorosłymi, którzy stają przed wyborem, muszą podejmować no, takie decyzje życiowe, co dalej ze sobą zrobić. Chciałam wam podziękować za te, zaraz będę płakać, chciałam wam podziękować za te wszystkie chwile. Wiem, że były chwile ciężkie, były chwile smutne, ale były też chwile takie, gdzie doprowadzaliście mnie do łez ze śmiechu. Naprawdę jesteście wyjątkową klasą, którą będę pamiętać. Już płaczę. Chciałam wam życzyć, żeby wasze przyszłe życie było jak najlepsze, żeby spełniły się wasze marzenia i żeby wszyscy zdali maturę. To jest taki cel najważniejszy w tym momencie, a co będzie dalej, to się okaże. Życzę wam wszystkiego dobrego i dziękuję.
Dziękujemy. Prosimy o zabranie głosu panią Annę Sawicką.
Witam Was serdecznie. Słuchajcie, ja też, tak jak pani Barańska, trochę mi zatyka <laughs> płacz gardło i ciężko mi będzie mówić, ale tak jak już powiedziała również moja poprzedniczka, praca z Wami była przyjemnością. Mówię to nie dlatego, że jest zakończenie roku, że wypada, ale na pewno pamiętacie lekcje, w którym wasza sympatia, wasz uśmiech i taka serdeczność sprawiała, że były to tak przyjemne lekcje, że do nich się wracało bardzo chętnie. Mam nadzieję, że również tak pamiętacie, tak jak ja to pamiętam. I no, słuchajcie, język jest taką rzeczą, która wam się przyda zawsze. Mam nadzieję, że przyda się wam tak bardzo życiowo, nie te regułki, rzeczy, które uczyliście się na pamięć, ale to takie używanie tego języka. Pamiętajcie o tym, że będę was ciepło wspominać zawsze. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, prośby, nawet jako dorośli, wiecie, gdzie mnie znaleźć, zawsze są drzwi moje do was otwarte. My oczywiście widzimy się jeszcze przez cały maj i czerwiec na zajęciach do matury, których jestem przekonana, że zdacie pięknie, śpiewająco. Także z tymi, których się nie będę widziała, z którymi się nie będę widziała, życzę naprawdę samych sukcesów, życiowych sukcesów.
a pozostałe osoby jeszcze będę ściskać zaocznie. Mam nadzieję, że kiedyś będę miała możliwość się z Wami spotkać i porozmawiać. Na razie bardzo cieplutko Was serdecznie pozdrawiam i ściskam. Do usłyszenia z niektórymi pozostałymi. Życzę naprawdę wszystkiego co najlepsze.
Dziękujemy. Teraz oddajemy głos pani Katarzynie Wołowiec.
Słuchajcie, tak dużo zostało już powiedziane, że trudno tutaj dodać coś nowego. Ja przede wszystkim chciałam podziękować za 3 lata wspólnej nauki, za Waszą postawę, za ogromny szacunek na lekcji, za zaangażowanie. Bardzo będzie mi Was brakować. Nawet przez głowę nie przyszło mi, że będziemy żegnać się w ten sposób. Myślałam, że wszystkich Was wyściskam na koniec. Może będzie jeszcze na to okazja, mam taką nadzieję. Tak jak i my wszyscy życzę Wam ogromnych sukcesów w życiu, spełnienia marzeń, ale przede wszystkim pogody ducha, optymizmu, bo mimo wszystkich przeszkód wiem, że sobie poradzicie, że dacie radę. O maturę Waszą się nie martwię. Jestem przekonana, że śpiewająco zdacie, zwłaszcza z języka. Mówię nie tylko o swojej grupie, która jest wyjątkowa i tutaj chyba jedna z lepszych, jaką uczyłam językowo, ale też o wszystkich Was. Wspominajcie nas cieplutko i powodzenia Wam wszystkim życzę. Do widzenia.
Bardzo dziękujemy i zapraszamy na obejrzenie krótkiej prezentacji o naszej klasie.
Dorosły świat. Nie do wiary, jak szybko płynie czas. Wczoraj mali, dziś dorosły świat. Wciąż pamiętam pierwszy szkolny dzień, tak wyraźnie widzę to. Moja szkoła.
jak majowy dzień, czasem smutek, czasem chwile złe, pierwsza miłość, pierwsze smutki, łzy, nigdy tego nie zapomnę. Ostatni raz z moją klasą już pożegnać czas mych przyjaciół. Dzisiaj każdy ma swój dorosły świat. Ostatni raz z moją klasą już pożegnać czas mych przyjaciół. Dzisiaj każdy ma swój dorosły świat. Ostatni raz z moją klasą już pożegnać czas mych przyjaciół. Dzisiaj każdy ma swój dorosły świat. Swój dorosły świat. Nie do wiary, jak szybko płynie czas. Wczoraj mali, dziś dorosły świat. Wciąż pamiętam pierwszy szkolny dzień, tak wyraźnie widzę to.
Moja szkoła, jak majowy dzień, czasem słońce, czasem chwile złe, pierwsza miłość, pierwsze smutki łzy, nigdy tego nie zapomnę.
Nadszedł dzień pożegnania. Zdajemy sobie sprawę, że zamyka on pewien rozdział naszego życia. Etap ten był radosny, kolorowy i kto wie, czy nie najpiękniejszy. Warto więc go zatrzymać w pamięci i w sercu.
Dziękujemy wszystkim za udział w dzisiejszej Akademii. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dziękujemy.
Do zobaczenia.
Do widzenia.